Widzicie, pada tutaj deszcz pierwszy raz w sumie i chcę sobie tutaj zbudować taki oto most. O tutaj, tylko musimy jeszcze tą drogę tak jakoś. O, tutaj jest trochę tego dużo. I dobra, możemy teraz już budować. Tylko chwila, te zegary sobie muszę ten tutaj wziąć. Więc tak, zaczniemy od... Dobra, ten most zrobimy tu. Tylko jak to zrobić? Zróbmy coś takiego. Takie coś. O kurde. Trochę ten most będzie uciążliwy, ale może nam się uda, nie wiem. Tutaj coś może takie. Stefan! Dobra. Jak tu teraz? I patrz, buduję coś takiego. Nie, jeszcze. I pa. Kurde. O, tak. Więc mamy taką obramówkę tego. I tak. Może będziemy też budować mur. Tak, będziemy budować mur. Tutaj zbudujemy coś takiego. Tylko ten most jest trochę taki niewymiarowy. O, coś takiego. Dobra, tutaj damy... O. Teraz to jakoś wygląda. Dobra. Teraz budujemy z tych kamiennych jakichś płyt. To będzie rzeka Kacprowicka. Jakoś tak, nie? Bo wioskę mamy nazwaną Kacprowice, nie? Więc tak. Aha. Teraz to już pójdzie z górki z tym mostem. Tylko tak. Dobra. Czyli tutaj, tutaj dwa tego i tutaj to, a jeszcze tu. No i tak wygląda nasz most. Tylko trzeba go oświetlić, nie? Żeby on ładnie wyglądał.
Tutaj, tutaj, tu, tu i tutaj. Ej, nie da się tutaj postawić? No to zaraz to naprawimy. No i proszę Państwa, tak się prezentuje most. Nasza wioska się już już się rozwija, nie? Bo mamy kopalnię, czyli pierwszy ten nasz ten budynek. No budynek to nie, ale pierwszy budynek to jest mój dom i w sumie mogę wam pokazać, co tutaj sobie zrobiłem. Tutaj jest taki obraz, a tutaj ten zrobiłem coś takiego, nie? No, tutaj w sumie mi się podoba to okno, nie? Tutaj jest taka półka, tylko chwila, no weźmiemy sobie. Aha, dobra, czyli działa, dobra. Czyli to działa. No i będziemy sobie robić magazyn tam, o tam, tylko nie chcę tam wchodzić, bo już potem nie wyjdę. Ogólnie nie wiem, co bym w sumie jeszcze tutaj zrobił, ale tutaj mamy dużo pustego miejsca, jak widać. A jak mamy dużo pustego miejsca, to ja bym tutaj zrobił wieżowiec, nie? Tutaj. O, taki, nie wiem. O, jakoś tutaj byśmy wykopali dirta. Tutaj byśmy postawili. I tutaj byłby wieżowiec. No, napiszcie w komentarzach ten, co mamy kolejnego zbudować. Nawet Stefanowi to się spodobał mój most. Tutaj jest kilka domków, więc no. Więc to by było chyba na tyle.